Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale z gry Wolfenstein Stara Krew. Dzisiaj przed nami będzie powrót do hangaru, do łodzi. Sprawdź co u Kesslera i Annette. Zaplanuj nową strategię. Taki mamy dzisiaj cel do wykonania. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku coś nie po myśli Helgi poszło. Coś tam się niedobrego stało. Widzieliście, było jakieś takie lekkie trzęsienie ziemi, które sprawiło, że zobaczcie, jak te budynki, to wszystko tutaj wygląda. Naprawdę jest to ruina na chwilę obecną. Co to za dźwięki? Zejdę ostrożnie. Wow!
Jesus Christ.
Nieźle, no to powiem wam, że koncept gry zmienia nam się o 180 stopni. Wychodzi na to, że coś nie do końca poszło po myśli Helgi, ale myślałem, że to tylko ten wybuch był nie po jej myśli, a tutaj zobaczcie, mamy zombiaków, nazistów, co naprawdę jest no nie lada zaskoczeniem dla mnie, powiem wam. Bo na dobrą sprawę takie zombiaki sprawiają zdecydowanie większą frajdę w grze. Tutaj dosyć początkowo było w tej grze nudnie, troszeczkę liniowo, a teraz jak mamy zombiaków, no to gra się na dobrą sprawę rozkręca. Szkoda, że tak późno, bo mamy już szósty rozdział. Ogólnie tych rozdziałów jest 8. Słuchajcie, spadam stąd, żeby tutaj specjalnie też z nimi nie musieć walczyć. Chociaż ciekawi mnie, czy
Kessler, come in. You read?
mogę? Mogę, dobra. Mogę kontynuować grę, mimo że nie zabiłem wszystkich.
Fucking gadgets.
Wow. Uda mi się zdążyć? Nie, chyba nie. Ja pierdziule. Fuck. No to po pipie, niestety. Ja pierdziule, to jest ta skrzynia, w której broń przechowywaliśmy. Czyli powróciliśmy do tego.
Oh no.
Ja pierdziule, taka fajna dziewczyna była, jak widzieliście. I zobaczcie, co z nią zrobili.
You deserved a better fate than this, Pippa.
No zdecydowanie nie, masakra. Aż nie chce mi się wierzyć w to, że taki los ją spotkał. No ale teraz, no nic, trzeba wyciągnąć z tego lekcję i mieć świadomość, że w każdej chwili to i nas może taki zombiak tutaj napaść na nas i nas tutaj zarazić, bo wystarczy tutaj, że się do nas zbliży.
Pewnie ugryzie i zamieniamy się w takie okrucieństwo. Też powiem wam, że te zombiaki są dosyć łatwe do pokonania, szczerze powiedziawszy, bo na strzała ich zdejmuje, nie? Chociaż zakładam, że będą potem takie ewolucje tych zombiaków. O, jeszcze psiaczek! Psiak zombiak, niezłe. Nieźle tutaj to sobie zaplanowali. Zakładam, że później będą jakieś ewolucje zombie, <laughs> ale tutaj go sparaliżowało. Ewolucje zombiaków, które będą do nas też mogły strzelać, no bo nie chce mi się wierzyć w to, że tylko zombiaki będą próbowały nas... Wow, kolejny psiaczek. Ale widzicie, wszystko praktycznie jest do zdjęcia na strzała. Więc nie jest źle. Zombiaki w ogóle gdzieś z powietrza, gdzieś z dachów wylatują. Masakra jakaś. Ale trzeba przyznać, że to naprawdę rozkręca ten samodzielny dodatek. Gdyby tak zaczęła się ta zabawa, to myślę, że byłoby zdecydowanie, zdecydowanie ciekawiej. Bo jak wiecie, ten samodzielny dodatek jest podzielony na takie dwie części. Jedna część to to, co ogrywaliśmy do tej pory, a druga część rozpoczynała się od wczorajszego odcinka. Czyli tak to tutaj się prezentuje, że to jest tak jakby druga część. Najpierw mieliśmy iść do zamku Wolfenstein, co poniekąd jest powróceniem do korzeni. Widziałem jeden z kolesi na Steamie, na forum gdzieś tam Steama, umieścił właśnie obrazki, jak kiedyś wyglądał Wolfenstein, ten zamek cały, a jak teraz wygląda.
Kessler, listen. Helga's gone. Took the folder with her. She's digging up something beneath the church ruins. Must have been what caused this shitstorm. What's your location?
Wow.
I don't know. Some kind of workshop close to the old town.
Ale ich tu jest. Dobra. Mniej więcej wiemy, co mamy robić, ale powiem wam, że właśnie ten obrazek tego kolesia, który mi pokazał, jak wyglądał Wolfenstein kiedyś, a jak teraz, porównując grafiki, naprawdę to, jak dzisiaj gry daleko zachodzą pod względami wizualnymi, to jest dla mnie jakaś masakra w ogóle. Wiecie, jak my mamy cały czas, my obserwujemy gry, rynek gier wideo pomału, pomału, tak, z gry na grę, do tego tak nie dostrzegamy. Jak porównamy sobie, jak kiedyś gra wyglądała, a teraz dopiero dostrzeżemy, jakie tutaj zmiany w tych grach zachodzą, jak to wszystko pięknie wygląda naprawdę w porównaniu do tych starszych gier.
Ale to są oczywiście aspekty tylko wizualne, to nie ulega wątpliwości. Gra tak samo stara jak i ta nowa może być przyjemna w odbiorze. No nie wiem, mi osobiście się naprawdę bardzo przyjemnie gra w Wolfensteina. Jest to gra, która naprawdę <laughs> pozwala mi się troszeczkę, tak powiedziałbym, rozluźnić. Pozwala mi też w jakimś stopniu wyżyć się na tych nazistach, co mi sprawia ogromną frajdę. No więc jest jak najbardziej okej. Tu nic nie mogę wziąć. Dobra, mamy jeszcze broń. Tutaj broń chyba, znaczy broń, amunicja mi się przyda, bo naprawdę trzeba to będzie amunicję tutaj oszczędzać. Jest ich sporo, zdecydowanie więcej niż normalnie, chociaż są zdecydowanie mniej agresywni. Powiedziałbym, że praktycznie w ogóle nie są agresywni. Jeden, może dwóch do mnie podbiegła, tak, to tak dosyć spokojnie. Znajdź Anetę i Kesslera. Okej.
Hello.
No i coś uszkodzona jest ta broń. Skąd oni w ogóle się pojawiają tak z tego powietrza? Piłuj to piłuj, bo... Wiecie? Okej. <laughs> Widzicie, wystarczy piła i mamy zupełnie inną broń.
Look at that. It's raining Nazis.
Ja pierdzielę, co tu jest? Co tu jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Dobra, tutaj, <laughs> dobra, i mamy go. Skubańca. Dobra, kolejny. Ta broń jest fajna, jednak... Czekajcie, wezmę sobie tutaj. Przepłynę na drugi koniec, aby oni mi tutaj nie... Ja pierdziule, ale tutaj się <laughs> dzieje. Ja już jak widziałem, że tam jest tylu zombiaków, to mówię, a dobra, przepłynę sobie tutaj. Czekajcie, wypłynę stąd w ogóle, żeby być gdzieś na końcu. Aby mieć taką spokojną lokację do tego, aby tutaj móc rozwalić. Nie, bo oni spadają w ogóle z powietrza, nie wiem skąd oni się biorą.
Herr Kessler, ich muss Sie finden.
Woher weißt du, dass sie noch hier ist?
A, czyli ja całkowicie...
Das ist nur so ein Gefühl.
Bedeutet sie dir viel?
Ich muss an Sie denken. Die ganze Zeit.
Dann werde ich für sie beten, dass sie dich wiederfindet.
Zwróćcie uwagę, ja całkowicie wszystkich zombiaków... O, jeszcze kolejny easter egg nawiązujący do starszej części Wolfensteina. Powiem wam, że tych wszystkich zombiaków tutaj ominąłem dzięki temu. Chciałem się w jakieś spokojne miejsce tutaj gdzieś przeprawić, a się okazało, że ominąłem ich, więc jest okej. Cieszy mnie to jednocześnie, że tak pykło wszystko.
They're in trouble. Gotta find a way to get to them.
Aneta i Kessler mają kłopoty. Muszę koniecznie do nich dotrzeć, pomóc im, ale którędy iść? Lewo czy prawo? Prawo czy lewo?
Way to get to them.
Czyli musimy iść albo tędy, albo drugą stroną. I teraz pytanie, czy czasami nie będzie to miało wpływu na to, kogo my ratujemy? Albo też może być tak, że jedno z tych miejsc to... Czekajcie, czekajcie. Okej, załatwiony. Wow! Zobaczcie to, czyli normalni żołnierze też zamieniają się po strzale w zombiaków. Chociaż nie wiem czy, bo tam jednego trafiłem w głowę chyba. Nie wiem czasami, czy jak trafię go w głowę, to nie będzie tak, że... Nie będzie tak, że jak trafię w głowę, to nie będzie mógł przeistoczyć się w zombiaka. Gdzie ten zamienił się w zombiaka normalnie. Czyli tak jakby ewoluuje <laughs> z nazisty do nazisty zombiaka. Zobaczcie, i tutaj ci żołnierze normalni strzelają do zombiaków, więc też w jakimś stopniu nam pomagają. Więc na dobrą sprawę też mógłbym ich tutaj sobie samym zostawić i oni by walczyli między sobą, ale też dobra, mniej więcej wiem, ilu tu jest przeciwników, więc sobie powinienem z nimi wszystkimi poradzić. Widzicie? I znowu zombiak i ten próbował już na niego strzelać. To by była fajna opcja, jakbyśmy mieli mało amunicji. Ja myślę, aj, czekajcie, tutaj jeszcze kolejni. Ja myślę, że z tym, co mam, to spokojnie sobie z nimi poradzę. O, co on powiedział? Coś tam z szatanem, nie dosłyszałem dokładnie. Nie zwróciłem uwagi też, czy były jakieś napisy. Czekajcie, tutaj trzeba uważać, bo ten może mnie łatwo wykończyć. Gdzie on jest teraz? A dobra, jest tutaj, czyli się cofa. Dobra, załatwieni chyba wszyscy już.
Dobra, dostał w głowę, więc już zombiaka nie będziemy mieli na celowniku, ale... Kurczę, oni czasami się tak potrafią zrespić w nienormalny sposób, że aż nie chcę wierzyć, że ktoś jeszcze tutaj gdzieś może być w okolicy. No ale dobra, to chyba by było wszystko, jeśli chodzi o tych tutaj popaprańców. No było ich sporo. Praktycznie dosyć duża część zamieniała się z nazistów na zombiaku nazistów, przez co też miałem podwójną robotę. Jestem ciekaw, co by było, co by się stało, gdybym wybrał drugą stronę. Mam nadzieję, że to nie będzie to miało wpływu na nic. W ogóle tu się przedostanę gdzieś do nich, czy raczej to jest pułapka przejście? Też fajnie by było, gdyby takie opcje były, nie? Że idę, męczę się, a się okazuje, że jednak nie to miejsce. Nie, no coś tu mamy. Jakieś przejście.
You okay, Kessler?
Annette is gone. She wanted to find her friend. <laughs> Stur wie ein Maultier, das Kind. Oh.
Jakieś kolejne znajdźki, kolejne artykuły, które sobie możecie poczytać.
I will take these flyers and cast them out over Berlin, just like my wife did. Maybe it's like pissing in the ocean, but every drop spreads ripples across the water, no? If you choose to do nothing because you feel insignificant in the grand scheme of things, you might as well be an ant. And if I die, I know I will have deserved to meet her again.
I'll come with you.
No, best if I go alone. You stop Helga. First, help me open a way through the blocked doorway.
Okej, pomóż Kesslerowi z zablokowanym przejściem. Annette odeszła, a Kessler koniecznie chce rzucić ulotki nad Berlinem. Poprosił mnie o pomoc. Czyli wychodzi na to, że na dobrą sprawę nie wiemy, czy ta Annette zginęła, czy co. Chciała uratować koleżankę. Tu mamy kolejną jakąś notatkę, jak widzicie.
Mr. Blazkowicz, can you lift the beam? I think it should be wide enough for me to crawl through.
A, to jest tutaj, dobra, już widzę. No ciekawi mnie, czy ona gdzieś tam przeżyła. Też nie wiem, czy się nie mylę, ale ten Kessler to chyba była osoba, którą nie mieliśmy okazję.
Found this in the boathouse.
You take it, my friend. I will be fine.
Czy to jest osoba, która na początku fabuły... Wow, zobaczcie tam! Dobra.
Tu nie przejdę. Kurde, jakbym jej tutaj pomógł móc. Jak mogę jej pomóc w ogóle? To mnie ciekawi. Czekajcie. Dobra. Fuck, ja pierdziule, było tak blisko. Jestem teraz ciekaw, czy istniałaby możliwość, abym ja mógł ją jeszcze uratować, bo zwróćcie uwagę. Teraz muszę ją po prostu zabić.
So sorry, Annette. Wasn't supposed to end this way.
I teraz korci mnie. Dobra. Korci mnie to, czy po prostu jest możliwość, żebym ja ją uratował wcześniej, czy po prostu to był taki skrypt, że w chwili, kiedy ja na tej linie zjeżdżałem, ona została przez zombiaka ugryziona. Dajcie mi znać, jeśli graliście w Wolfensteina, czy też oglądaliście kogoś innego, czy byłaby opcja jej uratowania, bo bardzo mnie to ciekawi. I też druga rzecz, która mnie ciekawi, to ten Kessler to nie jest osoba, którą mieliśmy okazję spotkać w tym samolocie w Wolfenstein The New Order, jak właśnie zaczynaliśmy samą grę. Wydaje mi się, że tak, chociaż mogę się mylić, nie wiem, czy czegoś nie pomyliłem, ale wydaje mi się, że ten Kessler to jest właśnie ta osoba, więc teraz ciekawi mnie to, że jeśli poszedłbym drugą stroną, to bez dwóch zdań byłbym
I was a kid. We had a monster in our basement. My father said if I'd done wrong, it'd creep out at night and come for me. I tried to do no wrong, but the monster came all the same.
po stronie Anety, wtedy Anetę bym uratował, a przecież Kessler musiałby, skoro był w tym samolocie, to musiałby tak i tak ujść z życiem, więc ciekawi mnie to, czy tę Anetę można było uratować. Kurczę, wiecie co, zaraz jak tutaj nagram ten odcinek, no to postaram się też sobie to sprawdzić, bo ciekawi mnie, czy taka opcja w ogóle jest. No byłoby ciekawie, gdyby tutaj była możliwość wyboru między nimi, ale wydaje mi się, że ten Kessler zginąć by nie mógł. On tam też miał problemy, widzieliście, z tymi zombiakami, ale no raczej on fizycznie nie powinien zginąć, bo wtedy nie byłoby go w tym samolocie. No chyba, że coś pomieszałem. Zwracam honor w ogóle. Czy mi się wydaje, czy znów będę mógł poruszać się tym ogromnym robotem. Jak pamiętacie, w Wolfenstein The New Order mieliśmy okazję pobawić się tym. No, już rozdział 7, kurczę, ale dosyć szybko to minęło, więc wiecie co, ja sobie to chyba jeszcze...
Head for the church ruins. Helga's gotta be there. Whatever she's doing, it's bad and you gotta stop it. Then snatch the goddamn folder. Only one more hill, Billy boy. Only one more.
Mówiłem, że będzie jeden rozdział, jeden odcinek, ale dosyć krótki był ten rozdział poprzedni, więc dobra, bawmy się jeszcze tutaj. Nie będę przerywał, bo być może ten siódmy rozdział już przedostatni będzie też jakimś takim krótszym troszeczkę, więc zobaczymy, jak to będzie. Na razie tutaj staram się ogarnąć, jak tutaj się tym kolosem porusza. Bo tak jak wam mówiłem, Była opcja zabawy w tym The New Order, ale chyba troszeczkę innym. <laughs> Pamiętam, że mi to sprawiało ogromną frajdę. Tam mieliśmy takie działka, niektórymi mogliśmy strzelać w przeciwników. Tutaj, jak widzicie, mamy takie jakby pneumatyczne ramiona, którymi możemy chyba coś przecinać. Tak mi się wydaje, albo miażdżyć. Na to wygląda mi. No widzicie? Ci naziści oni normalnie próbują walczyć z tymi zombiakami, więc to jest na 100% jakiś nieudany eksperyment albo, nie wiem, efekt uboczny jakiegoś kombinowania tutaj Helgi. No ona coś tam... Kurde, ona coś tam próbowała zdradzić nam, nie? Znaczy coś tam mówiła, że jakiś dynamit, coś tam wybuchło, jakieś trzęsienia ziemi i tak dalej. Nie za bardzo o co dokładnie chodziło, ale mam nadzieję, że tego jak najszybciej się dowiemy. Zobaczcie, te zombiaki w ogóle z powietrza tutaj do nas przylatują. Strasznie dziwne. Tutaj praktycznie mi w ogóle nie zagrażają, jak w tym robocie siedzę. Oni chyba... Aj, czekajcie, bo tutaj trzeba go wyeliminować szybko. Dobra. Nie można pozwolić na to, żeby oni tutaj na tego naszego robota dostali, bo wtedy... A to jest jedyne realne zagrożenie, jak widzicie, bo oni jakimiś tutaj granatami w nas nie mogą rzucać, nie mogą nas praktycznie strzelać w ogóle. Tak więc jedyne co, to nie można dopuścić do tego, żeby do nas tutaj podeszli. Dobra, rozwaleni. A, i tu mamy, czekajcie, tu mamy po mojej lewej wajchę, którą musimy uruchomić, aby otworzyć pewnie te wrota tutaj obok nas, bo inaczej nie przejdziemy.
Widzicie, brama otwarta jest teraz. No okej, to tylko pancerz jeszcze. A, tu mamy tego. No i znowu też nietrafiony porządnie i zamienia się w zombiaka od razu, nie? Więc trzeba uważać, ale ja tutaj <laughs> nawet unikam walki z nimi. Wsiadam tutaj na to i prujemy przed siebie, nie ma na to czekać. Słuchajcie, bo jeszcze tutaj nam... Zobaczcie, jakiego ma łeb zmiażdżony w ogóle. No wygląda to nieźle, naprawdę. Dzisiejszy odcinek też czuję, że będzie wam się podobał i on praktycznie jest najlepszym na chwilę obecną odcinkiem. Tyle ciekawostek w jednym odcinku no nie było jeszcze. Takiego zwrotu akcji, bo to jest najważniejsze, że gra całkowicie się zmieniła, całkowicie koncept gry się tutaj zmienił. Mamy jakąś kolejną bramę, praktycznie identyczną jak ta, przez którą przed chwilą przechodziliśmy. Więc ja zakładam, że tutaj też trzeba będzie w jakiś sposób otworzyć tą bramę. O, tu mamy coś, czekajcie, może tędy przejdziemy. Nie no, ta jest za mała brama, więc zakładam, że tam muszę wejść pewnie i od drugiej strony to otworzyć. A, brakuje mi klucza jakiegoś. Czekajcie, o co tu chodzi?
Are you still there, Blazkowicz?
I'm here, Kessler. What's your status?
Status is airborne. I took over at Zeppelin, flying it to Berlin to spread the flyers.
You are crazy as a loon, Kessler.
They know I will not make it out alive. It's a strange feeling to meet your end with determination. I feel a sense of, what's the word? Glückseligkeit, bliss. I hope that someday you will feel this too.
I hope so too.
No ja zdecydowanie coś czuję bardziej przerąbane niż Kessler. No, chciałem wziąć to działko przed chwilą, ale niestety nie ma takiej opcji. Zawsze można było przytrzymać i je wziąć. Tutaj niestety widzicie, mogę tylko tym obracać. A, jeszcze kurde, ten tutaj mnie... Dobra, wiecie co, spadam stąd, bo to raczej nie jest dobre rozwiązanie tego. Dobra.
No nie mogę, widzicie? Zobaczcie. Przytrzymuję X-em, nawet nie ma informacji, że mógłbym to wziąć, więc to jest w sumie na chwilę obecną dla mnie bezużyteczne. Nie wiem, może coś źle robię. Czekajcie, spadamy stąd. Musimy bez dwóch zdań poszukać albo wyjścia stąd, albo po prostu jakiegoś... O, tu mamy kolejne, a nie, tutaj nie mamy. Kurde, wydaje mi się, że to powinienem móc przełożyć. Czekajcie, zobaczymy tą bramę tutaj, bo to jest właśnie druga strona tej bramy. O, jest, dobra, wajcha, super, o to chodziło. Bierzemy naszego mecha i spadamy stąd, bo powiem wam, że z taką ilością zombiaków, no to się robią już naprawdę schody. No znowu jakiś, kurde, popraniec. Okej. Nie mogę też tak blisko nich podchodzić, wiecie, bo wtedy oni od razu próbują tutaj wejść na tego mecha. Dobra. Mamy kolejną bramę, taką bardziej drewnianą, więc ją będzie można normalnie rozwalić. Tych metalowych nie można. Więc to osobiście mnie dziwi. Wydaje mi się, że takie metalowe bramy też powinny tutaj pójść. Żeby można by było takie bramy rozwalić, fajnie by było właśnie. Jedyna droga prowadzi przez mur przy ruinach kościołach, ale to zbyt wysoko. Lader Botera, to się nazywa Lader Boter. Dobra, czyli no chodzi na to, że teraz tu musimy przejść, ale czy w ten sposób nie... No właśnie, kurde. Żebyśmy nie musieli zostawić go tutaj na miejscu. Kurde, dziwi mnie to, że ten takich bram nie potrafi rozwalić. Ale piękne widoki, masakra, takie typowe do gry zombie. Wow, już 8. rozdział przed nami, tak więc naprawdę poszło błyskawicznie, powiem wam, ten 6. i 7. rozdział. No ale dobra, to by było tyle. Ten 8. rozdział zostawię sobie na kolejny odcinek, bo widzę, że gdzieś mniej więcej już pół godzinki minęło. Jeśli wam się podobało, stawcie łapkę w górę, no i czekajcie na kolejne materiały. Już ostatni odcinek będzie jutro. Trzymajcie się, cześć!